Wyniki zakładów ubezpieczeń majątkowych za rok 2014 pokazują, że mimo iż nastąpił niewielki wzrost składki zarobionej przez zakłady ubezpieczeń, to jednocześnie wynik techniczny, czyli wskaźnik, który pokazuje, ile tak naprawdę ubezpieczyciele zarabiają na swoich ubezpieczeniach, jest niższy. Z czego się to bierze? Przede wszystkim od kilku już lat zauważamy na rynku wojnę cenową. Ceny ubezpieczeń komunikacyjnych spadają, pojawiają się nowi gracze, którzy powodują właśnie, że ceny są coraz niższe. Czy ta sytuacja się w ogóle zmieni? W mojej ocenie tak. Nie jest wykluczone, że jeszcze w tym roku, a z całą pewnością w roku 2016 powinno nastąpić odbicie cen i ich podniesienie, zwłaszcza w tym segmencie rynku, który dotyka każdego Polaka, czyli w przypadku ubezpieczeń komunikacyjnych. Z czego się to bierze? Po pierwsze, tak jak mówiłem, wynik techniczny jest niezadowalający i ubezpieczyciele muszą wreszcie zarabiać na tych produktach. Po drugie, wprowadzono coś, co od kilku miesięcy na rynku wprowadzono bezpośrednią likwidację szkód, która też może powodować nieznaczny wzrost cen. Oprócz tego konsekwentnie sądy w Polsce zasądzają coraz wyższe świadczenia dla klientów zakładów ubezpieczeń, co też bez wątpienia będzie miało swoje przełożenie właśnie na wysokość świadczeń wypłaconych przez zakłady ubezpieczeń, a w konsekwencji na wysokość składek. Dodatkowo już wkrótce z całą pewnością zostanie przyjęta przez KNF i obowiązująca nowa regulacja, to są wytyczne w sprawie likwidacji szkód komunikacyjnych, które mają uszczelnić system, które mają spowodować, że klienci będą otrzymywali dokładniejsze świadczenia, lepiej wyliczone, ale w efekcie te świadczenia mogą być też wyższe. Co to oznacza ponownie? Wzrost składek ubezpieczeniowych dla klientów zakładów ubezpieczeń. Czy to dobrze? Nie mnie to oceniać. Z całą pewnością ci klienci, którzy świadczenia otrzymują, będą zadowoleni, ale większość z nas, Polaków, którzy płacą składki ubezpieczeniowe, właśnie masowe, komunikacyjne, raczej mogą odczuć dotkliwie w swoim portfelu podwyższone ceny.